Tu stoi bagas.
Jest w wieży, na pierwszym piętrze. Znaczy no na drugim, no. No tak. To i się kurwa nie rusza, no. Haha.
Nok.
Rzuciłbym flash, ale... Wchodzi na samą górę.
O kurwa, na samej górze, na samej górze. Aj, wyszedł na ten. Nice.
Nie ma takiego kurwa bicia tu.
No to fajnie zrobił. Tu akurat nie mogę być zły. Bo gościu.